Zapraszamy do naszej szkoły.
Chcesz wiedzieć, skąd ten świat,
Karolina.
gwiazd.
Ania. Anastazja. Nikola.
Księżyc, ja i kwiat.
Wciąż pytasz mnie, a ja nie wiem prawie nic. Może tylko tyle, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać
Nasze logo uwzględnia następujące symbole oraz wartości. Niebieskie tło interpretujemy jako niebo kojarzone z wolnością. Mapa świata ukazuje brak wszelkich granic i przeszkód. Uścisk dłoni nawiązuje do pomocy oraz wsparcia, a serce symbolizuje otwartość, miłość i szacunek wobec innej osoby.
tak jak żyje ptak. Tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć jak najdłuższych lat. Chcesz znaleźć skarb i śnić najwspanialsze sny.
Gdzie i jak ty podpowiesz mi?
Jawa jak sen, jak baśń, czarodziejska nić. Jeśli mi uwierzysz, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak.
Jajko. Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące, bo jest w skorupce.
Bez skorupki.
Gdy je ugotujesz, to się nie otrujesz.
I co dalej?
Gdy je pofarbujesz. Na
Do zagadek drzwi.
Masz serce tak jak ja, czujesz jego rytm. Serce podpowiada, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat.
Projekt nauczył mnie współpracy z innymi i dał mi dużo szczęścia, dlatego że wszystko robiliśmy razem i czyniliśmy dobro w tym samym czasie.
Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć jak Lat. Pięknie żyć znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi
Kochana Nadio, z okazji Mikołajek życzymy Ci mnóstwo radości, uśmiechu i cudownych chwil. Niech każdy dzień będzie pełen szczęścia i miłości, a święty Mikołaj obdaruje Cię wieloma wspaniałymi prezentami.
Tolerancja to taka pani, co traktuje wszystkich jednakowo, czy to kumpel, czy ktoś nieznany. Dla każdego ma dobre słowo. Tolerować to lubić ludzi, jeśli tylko nie krzywdzą innych. Dawać wiarę, nadzieję budzić, mieć szacunek, nie szukać winnych. Zostań z nami, tolerancjo, by się lepiej działo. Zostań z nami, tolerancjo, ciągle cię za mało. Zostań z nami, tolerancjo, by się lepiej działo. Zostań z nami, tolerancjo, ciągle cię za mało. Tolerancja nie obgaduje, wie, że każdy kocha tak jak umie, nie potępia, nie atakuje, jeśli ktoś inaczej świat rozumie. Tolerancja nie znosi złości i nie rani wyśmiewaniem, nie wyrządzi tobie przykrości mową, czynem i zaniedbaniem. Zostań z nami, tolerancjo, by się lepiej działo. Zostań z nami, tolerancjo, ciągle cię za mało.
1.
Helenka uczy mnie większej otwartości i odwagi w rozmowach z innymi ludźmi.
Od Helenki każdego dnia uczę się odpowiedzialności i solidnego wypełniania swoich obowiązków.
Dzięki Helence zaczęłam poznawać Pana Boga. Podczas spotkań uczestniczyłam w różnych modlitwach i nabożeństwach.
Helenka pokazała mi, że warto rozwijać swoje talenty. W projekcie mogłam pomagać, piekąc różne słodkości, ale też szyłam i robiłam maskotki na szydełku.
Na konkursie Anioły są wśród nas wygrałam książkę pod tytułem Podróż po miłości, czyli niesamowite życie Helenki Kmieć. Dzięki tej książce dowiedziałam się więcej o historiach z życia Helenki i nagraliśmy na tych podstawach film.
Kochanie, obudź się! Natka, wstawaj!
Śnił mi się taki sen. W tym śnie była taka dziewczyna. Niezupełnie wiem, kto to. Ale byłam z nią w różnych miejscach. O mamo, spójrz, tu tą dziewczynę widziałam w swoim śnie. To Helenka.
Good morning, class.
Good morning.
On today's lesson, we are going to talk about Pythagoras' theorem. Helen, do you understand me?
Yes, of course.
Great. So first of all,
Cześć dzieciaki, w czym dzisiaj mogę wam pomóc?
Pomożesz mi w matematyce?
Tak, chętnie.
Co się dzieje? Wszystko będzie w porządku. Misiu ci pomoże.
Ała.
Mamo, myślisz, że to był tylko sen? Córeczko, myślę, że Helenka jest wśród nas i towarzyszy nam w podróży po miłość.
Podajemy dobro dalej!